Cześć, witam Was ponownie. Dzisiaj robię sałatkę, która odbiega trochę od standardów, ponieważ będzie to jedno wielkie sushi. Ale to tak nie do końca, bo nie będzie oczywiście surowej ryby, tylko będzie taki wędzony łosoś. Damy ogórka, awokado, oczywiście ryż taki jak do sushi. Oczywiście damy wasabi. I to wszystko jakoś razem za chwilę połączymy i zrobimy pyszną sałatkę, którą włożę do formy. W garku mam przygotowany ryż, taki jak do sushi, nie inny. Ja jego przepłukałem kilkakrotnie, aż praktycznie woda przestała być mętna. To jest bardzo ważne, żeby właśnie pozbyć się nadmiaru skrobi, której gdybyśmy nie wypłukali, to po prostu ryż by się nam skleił, nie byłby fajny, nie byłby luźny. I teraz tak, do ryżu nalewam wodę około 1,5 cm ponad ryż. Ryż będę gotował na wolnym ogniu. Na razie pokrywkę zdejmuję, ponieważ ryż musi się zagotować. Musimy troszeczkę mieszać, żeby się zrobiła taka gęsta, jakby powiedzieć, mazia. I dopiero przykryję i zmniejszę całkowicie płomień. Ja gotuję zawsze w ten sposób ryż. Tak będę gotował około 15 minut i później na następne 15 minut po prostu zostawię pod przykryciem. Dobra, w tym czasie, kiedy ryż będzie nam się tutaj gotował, ja pokroję składniki, które będą potrzebne nam do naszej sałatki. Będzie to ogórek, kroimy w drobną kostkę. Ogórki pokrojone. W tym czasie ryż mi się zagotował, ja jego wyłączyłem, przykryłem ściereczką i docisnąłem mocno pokrywką, żeby było szczelnie. I tak zostawiam jakieś 15-20 minut i ryż powinien być idealnie ugotowany. Teraz pokroję awokado. Będę potrzebował dwie sztuki. Awokado skropię sokiem z cytryny, żeby nie szczarniało. Dwa składniki mamy. Jeszcze został nam wędzony łosoś, ale to będę ścinał na bieżąco. Teraz zrobimy majonez. To znaczy majonez. Majonez jest już zrobiony, tylko go doprawię troszeczkę wasabi. Wasabi to nic innego jak bardzo mocny japoński chrzan. I dodajemy tyle, ile uważamy za stosowne. Jak lubimy bardzo mocne, to dodajemy bardzo dużo. Jeżeli nie, to dodajemy mniej. Pamiętajmy jednak, że to jest bardzo ostry chrzan.
Dodam troszeczkę pieprzu i troszeczkę soli, ale nie za dużo. Majonez powinien zrobić się lekko zielonkawy. Spróbuję. Dla mnie jest za mało. Zdecydowanie lepiej. Wow, teraz to smakuje. A więc czekamy na ryż, bo zaraz finiszujemy z sałatką. Ryż już jest gotowy, więc przekładam go teraz do większej miski. Jest idealnie ugotowany. Ryż należy przyprawić. A będę przyprawiał go taką zaprawką. Zrobię. W miseczce mam przygotowane 5 łyżek octu jabłkowego. Do tego wrzucam 2 duże łyżki cukru i pół łyżeczki soli. I dokładnie mieszam. Zaprawkę wlewam do ryżu. I dokładnie pomalutku mieszam. Gotowe. Teraz poczekamy, aż ryż przestygnie. A więc zaczynamy zabawę w przekładanie ryżu i innych produktów. Oczywiście zaczynamy od ryżu. Smaruję majonezem. Na pierwszą warstwę dam ogórki. Teraz znowu daję ryż. Ponownie daję majonez. Sałatkę odstawię i pokroję kilka plasterków łososia.
I układamy warstwę wędzonego łososia. Ależ pachnie pięknie. Majonez. Teraz avokado. Kładę ostatnią warstwę ryżu. Smaruję majonezem. Na górę położę resztę składników po troszeczkę. To znaczy trochę łososia, trochę ogórków, trochę avokado. Sałatka jest praktycznie zrobiona. Teraz należy ją włożyć do lodówki na minimum 1 godzinę. No i sałatka powinna być już gotowa. Wyjąłem ją teraz z lodówki i spróbujemy wyjąć formę i ukroić kawałek. Jeżeli oczywiście to się uda. Wygląda naprawdę apetycznie, zobaczcie. Zobaczcie, jak pięknie wygląda moje sushi. Takie leniwe sushi, bo tak to mogę nazwać. To po godzinie tak wygląda, ale po całej nocy, uwierzcie mi, to będzie równiusieńko. Wow. Uwierzcie mi, niewiele się różni od sushi. Naprawdę. Jest rewelacyjne. Pięknie wygląda. Jest smaczne. Po prostu sałatka kozak, uwierzcie mi. A ja już się dzisiaj z Wami żegnam i zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, wciśnięcia dzwonka, który poinformuje Was, kiedy wrzucę film. No i życzę Wam smacznego. No i pamiętajcie, znajdziecie mnie również na Instagramie. Wow.